Cześć, witam Cię serdecznie na moim kanale Pilates dla nerdów i zapraszam na króciutki materiał pod tytułem O co chodzi w teaserze. Teaser jest to ćwiczenie zaawansowane z repertuaru Pilates na macie, ale wykonywane również na wielu pilatesowych sprzętach. I jest to ćwiczenie, które często spędza nam sen z powiek i często jest takim naszym marzeniem, takim świętym Graalem w naszej praktyce Pilatesu. Jest to ćwiczenie, którym z pewnością można się pochwalić, popisać i zaimponować, ale tak naprawdę o co w tym ćwiczeniu chodzi, po co się je robi, co ono nam daje i co nam pokazuje. Jak większość ćwiczeń zaawansowanych, ja przynajmniej takie mam podejście i tak rozumiem te ćwiczenia zaawansowane, z jednej strony oczywiście one um, dają nam pewne wyzwania, ale też testują nasze ciało, tak? Sprawdzają te umiejętności ruchowe, które powinniśmy byli zdobyć na etapach bardziej początkujących i testują, czy faktycznie przy jakiejś takiej bardziej wymagającej koordynacyjnie sekwencji ruchów jesteśmy w stanie te podstawowe umiejętności ruchowe wykorzystać. I tutaj w teaserze mamy kilka takich właśnie umiejętności ruchowych. Pierwszą umiejętnością ruchową jest zgięcie kręgosłupa z jednoczesnym jego wydłużeniem, czyli chcemy mieć przestrzeń w kręgosłupie, chcemy używać tej aktywnej elongacji poprzez zaangażowanie mięśnie, mięśni centrum i jednocześnie ten kręgosłup zgiąć, tak, doprowadzić go do tak zwanego C-curve, czyli tego zgięcia w kształt litery C. Idealny teaser właśnie jest taką okrągłością, gdzie widzimy bardziej literę U niż literę V. Pokażę, o co chodzi. W momencie, kiedy robimy pozycję teasera, oczywiście teraz pokazuję tylko już pozycję docelową, nie pokazuję całej sekwencji, całego ruchu, ale chcę mieć przy prostych nogach zaokrąglony kręgosłup, ale on nie jest klapnięty. Nie wiem, czy to widać. Klapnięcie, opuszczenie kręgosłup, kręgosłupa piersiowego, takie zwieszenie klatki piersiowej na miednicy, to by było coś takiego, ale w momencie, kiedy chcę się wyciągnąć i utrzymać dużą przestrzeń, mimo tego, że zginam kręgosłup, wyciągam się czubkiem głowy do sufitu i mam zupełnie inaczej zaangażowane mięśnie, one są bardziej właśnie tak od środka połączone. Bardzo często widzi się wykonanie teasera w sposób taki, że odchylamy się tak naprawdę ciężarem ciała, balansujemy po prostu ciężarem naszej górnej połowy ciała, tak żeby przeważyć nogi. Mamy tak naprawdę kręgosłup wyprostowany i tak jakby cała Moc do tego ćwiczenia wychodzi nam z mięśni zginających biodra, czyli czujemy mocne zaangażowanie przodów ud, zginaczy biodrowych. Oczywiście mięśnie brzucha będą mocno pracować, bo one przeciw grawitacji muszą utrzymać nasz kręgosłup, ale również będziemy czuli też mocno mięśnie pleców, które są tak naprawdę pociągane przez zginacze biodrowe do wygięcia, tak? Więc tutaj zdecydowanie większa jest kompresja na odcinek lędźwiowy, można powiedzieć, kompresja na kręgosłup. Dlatego też te mięśnie brzucha oczywiście też pracują, żeby to zwalczyć, ale jest to ćwiczenie no zupełnie inaczej wykonane, tak? Zupełnie inne mięśnie, zupełnie inne grupy mięśniowe tutaj pracują. W prawidłowo wykonanym teaserze nogi są połączone <laughs> z miednicą i tak naprawdę podniesienie tych nóg nie polega na tym, że je zginamy w stawach biodrowych. Ja teraz się podeprę, żeby mi było trochę łatwiej, ale pokażę. To nie chodzi o to, żeby zgiąć staw biodrowy w taki sposób, że utrzymam miednicę neutralną i podniosę nogę tu ze zgięcia w stawie biodrowym. To by była inna zupełnie praca niż ta, którą chcę zrobić w teaserze, gdzie chcę zaokrąglić, są też takie oczywiście ćwiczenia, chcę zaokrąglić kręgosłup i tak jakby jeszcze zgięciem kręgosłupa chcę podnieść nogę. Tak? I zupełnie inaczej będę czuła to ćwiczenie. Owszem, pracują mięśnie zginające biodro, bo nie jestem w całkowicie wyprostowanym biodrze. Mam nieco zgięcia, ale zdecydowanie bardziej pracują moje mięśnie brzucha, ponieważ to one ruszają miednicą, zaokrąglają ten kręgosłup lędźwiowy i y, ponieważ noga pracuje w połączeniu z tym, ona stanowi tak jakby przedłużenie miednicy. Możemy sobie wyobrazić, że noga po prostu wrasta w staw biodrowy i tu jest niewielki ruch w stawie biodrowym, a większy ruch jest w kręgosłupie. Pokażę teraz y, ćwiczenie z leżenia, czyli wejście z pozycji leżącej do pozycji teaser i właśnie będzie można być może to zaobserwować, ja się postaram to tak jak najlepiej pokazać, że moje nogi nie poruszają się na takiej zasadzie, czyli zgięcie w stawie biodrowym, a miednica nieruchoma, tylko chcę połączyć nogi. Mogę teraz poło- połączyć jedną nogę, tak żeby mi było troszeczkę łatwiej to pokazać. Kiedy będę rolować się do góry, to chcę zgiąć kręgosłup, zwróć uwagę, i kiedy zostawiam jedną nogę na podłodze, to nie mogę podnieść wyżej. Zgiąć kręgosłup, czyli moja miednica się podwija.
a noga idzie tak jakby lekko. Teraz spróbuję obie nogi podnieść, bo to będzie wtedy lepiej widać, będę mogła zrobić większy zakres ruchu. Czyli chcę zrobić zgięcie kręgosłupa, myśleć o połączeniu między spojeniem łonowym a mostkiem. Tak jakbym się składała, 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 a potem wracam, składając się dalej kręgosłupem, o, trzymając ciężar nóg do leżenia na plecach. Mam nadzieję, że to było widać. A co jeszcze? Bardzo często mówi się w teaserze o pracy właśnie, czy pracować tutaj, czy to jest dobrze, że y, pracują przody ud i że czujemy tutaj mocną pracę mięśni, mocne zaangażowanie, czy wręcz powinniśmy dążyć do tego, żeby w ogóle tutaj nie czuć napięcia w udach y, i co zamiast tego? <laughs> Ja jestem zdania, że to nie jest nic złego, <laughs> że bolą nas przody ud przy teaserze. Jeżeli robimy prawidłowy ruch, widać, że ten ruch wychodzi z kręgosłupa, a mimo to czujesz przody ud, nie martw się tym, to znaczy, że po prostu mięśnie muszą się wzmocnić. Mięśnie, y, które są słabe, słabsze, y, w danym ruchu oczywiście, będą nas dość szybko boleć. One się będą męczyć i będą dawać te oznaki zmęczenia właśnie poprzez taki ból, czy jakieś skurcze, czy trzęsienie się. Możemy to zaobserwować i po jakimś czasie ten ból będzie coraz mniejszy, te mięśnie będą bardziej wydolne i po prostu nie będziemy już czuli tych dolegliwości. Kolejną sprawą jest podparcie tych nóg, czy ciężaru tych nóg poprzez mięśnie prostujące biodra. I to jest taka troszeczkę kontrowersyjna rzecz, bo jeżeli ja tak naprawdę mam zgięcie w biodrze, to nie jest wyprost stawu biodrowego, który mi angażuje tyły ud i pośladek, prawda? Tutaj w takim ruchu mogę powiedzieć, że tyły ud i pośladek są mocno aktywne, to są główne mięśnie, które wykonują ten ruch. W teaserze mam ruch odwrotny, mam ruch rozciągania nieco tego tyłu nogi i pośladka, zgięcie nieco stawu biodrowego i skrócenie oczywiście tutaj poprzez mięśnie brzucha. Więc dlaczego większość <laughs> przekazu, który y, można gdzieś tam sobie znaleźć, y, y, powielany przez nauczycieli, instruktorów pilatesu, że tutaj musimy mieć mocne pośladki, mocne tyły ud, wręcz niektórzy mówią, żeby ściskać pośladki. I teraz jakie ja mam do tego podejście? Myślę, że jak najbardziej używajmy tyłu nóg, czyli prostowników, mięśni kulszowo-goleniowych i pośladków, ale nie na zasadzie ściskania specjalnego, tylko powiedziałabym, że to jest taka rola ekscentrycznej kontroli tych nóg. Czyli żeby właśnie nie zgiąć za dużo stawów biodrowych i pozwolić mięśniom brzucha zapracować, żeby podnieść ciężar nóg do góry, ja chcę kontrolować mięśniami tyłu, mięśniami prostującymi biodro w sposób ekscentryczny właśnie ten staw biodrowy. Czyli po prostu jest to rola utrzymania stawu biodrowego w jakiejś konkretnej pozycji, dlatego te mięśnie są aktywne, nie są rozluźnione, natomiast one na pewno nie wykonują tego ruchu. To tak anatomicznie, biomechanicznie byłoby to zupełnie bez sensu, natomiast one na pewno pomagają nam, powtórzę to jeszcze raz, połączyć nogi z miednicą, tak jakby ustabilizować te kości udowe w stawach biodrowych i dzięki temu zmusić kręgosłup do wykonania ruchu, zmusić mięśnie brzucha do napięcia i do podniesienia ciężaru nóg i jednocześnie oczywiście, kiedy spinamy brzuch, rozciągamy plecy, także ekscentrycznie będą nam pracować. I myślę, że o to chodzi w teaserze, czyli mamy połączenie wielu rzeczy, koordynację tych umiejętności ruchowych. Przede wszystkim to ćwiczenie testuje też tą umiejętność połączenia nóg z centrum, tak samo rąk z centrum, bo też nie powiedziałam o tym, ale powiem teraz, że bardzo często się widzi, że rolując się do góry do teasera, podciągamy barki do uszu, tak? I nam tutaj się rozłączają ręce z plecami, więc tutaj tak samo ten teaser będzie nam pokazywał, czy jesteśmy w stanie połączyć ręce z naszymi <laughs> plecami i z centrum, połączyć nogi z centrum, zgiąć kręgosłup do kształtu litery C, pozostać w wydłużeniu kręgosłupa i jeszcze do tego oddychać i jeszcze do tego się uśmiechać. <laughs> Także dużo rzeczy naraz i tutaj w teaserze po prostu nam wyjdą pewne braki, być może jakieś słabsze ogniwa, które będą dla nas informacją do tego, nad czym się skupić, gdzie wrócić, do których umiejętności ruchowych, nad czym popracować w innych ćwiczeniach, nad czym się skupić, tak żeby ten teaser był coraz fajniejszy, coraz swobodniejszy i żebyśmy mogli się dowolnie nim popisywać. <laughs> Dziękuję Ci serdecznie za uwagę. Mam nadzieję, że te informacje będą dla Ciebie pomocne i interesujące. Jeżeli tak jest, to bardzo proszę, podziel się tym materiałem ze swoimi znajomymi, udostępnij link do filmu w swoich kanałach społecznościowych. Zostaw mi też komentarz, będę bardzo wdzięczna za każde pytanie czy każdą opinię. I oczywiście zasubskrybuj ten kanał i włącz dzwoneczek, żeby otrzymywać powiadomienia o każdym wrzucanym przeze mnie materiale. I cóż, zachęcam Cię do śledzenia i korzystania z moich materiałów, które będę wrzucać niebawem. Pa, pa!